Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach. Rozgoście się, czujcie się tu jak u siebie. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do obserwacji mnie na Instagramie Alternatywna Wiedźma oraz do zostawienia łapki w górę, jeśli film Wam się podobał, możecie również komentować. I przychodzę dzisiaj do Was z kolejną książką. Tym razem będzie to kryminał. Tak jak kiedyś opowiadałam gdzieś tam chyba poprzednio już, tak? Mówiłam Wam o jakimś kryminale? Chyba tak. To polubiłam się z kryminałami stosunkowo niedawno, bo na początku mojej przygody czytelniczej naście lat temu w ogóle mi nie przyszło do głowy, że kiedykolwiek będę czytała z taką fascynacją kryminały, a to wszystko dzięki mojemu dzielnemu partnerowi. Mój mąż mnie przekonał do czytania kryminałów i dzisiejszym kryminałem, o którym Wam troszeczkę opowiem, są Tropy Umarłego. Oto tą książkę napisał pan Peter James, autor również takich książek jak Śmierć na sprzedaż i Nie dość martwy. I jest to taki kryminał, który dla mnie był zadowalający na tym poziomie, że przez cały czas ta cała opowieść, cała fabuła brnęła gdzieś do przodu, przez cały czas coś się działo. Jeżeli będziecie słyszeć w tle jakieś dziwne dźwięki, to tak jak też w poprzednich filmach uprzedzam, że to moje zwierzątka, które zawsze robią się aktywne wtedy, kiedy ja się robię aktywna, czyli jak siedzę i tutaj nagrywam dla Was film, do Was mówię, to one też sobie chcą pogadać, chcą być gwiazdami. Przez cały czas coś się działo, przez cały czas ta historia, powiedziałabym, historia się działa. To wszystko brnęło do przodu i przez to było ciekawe, chciało się to czytać dalej. O, że tak się wyrażę, dupy nie urwało, ale była to na tyle fajna książka, że stwierdziłam, że Wam o niej opowiem. I teraz tak, co do grubości, to bez podziękowań mamy 437 stron. Mamy również głównych bohaterów, dokładnie właściwie takich, bym powiedziała, dwóch głównych.
Są tu przede wszystkim bardzo fajnie przedstawione sceny pewnej katastrofy, ogromnej katastrofy, która zapisała się na kartach naszej historii już jakiś czas temu. Nie będę Wam zdradzać może jakiej katastrofy, ponieważ mogę trochę zespoilerować, abym nie chciała. Znaczy, teraz ktoś się pewnie przyczepi, jak można pisać fajnie katastrofę, przecież katastrofa to nieszczęście, ale owszem, można to zrobić w taki sposób, który czytelnikiem wstrząśnie, ponieważ sceny, jakie zostały opisane w trakcie tego, co się działo, w trakcie już jak ta katastrofa się działa, jak to nieszczęście spadło na ludzi, mną osobiście bardzo wstrząsnęło. Dalej mamy człowieka, który... ludzi, właściwie grupę ludzi, która robiła niezłe przekręty, która oszukiwała wszystkich i siebie nawzajem, która na tym zarobiła, ale i też straciła, która wpakowała się w niezłe kłopoty. Mamy też oczywiście działania z tym związane policji, agentów specjalnych, detektywów, całego oddziału. Mamy fajnie opisane, fajnie stworzonych właściwie, a nie opisanych, fajnie stworzonych i opisanych bohaterów, którzy odpowiadali za swoje role jako właśnie detektyw, jako policjant i to, jak pracowali, jakie mieli charaktery. To mi się bardzo też podobało. Co jeszcze było z takich ciekawych elementów? Nie chcę Wam streścić, nie chcę Wam zepsuć tej frajdy z poznawania przygód w trakcie czytania Tropów Umarłego. Co jeszcze było takiego, co mną tam wstrząsnęło? Że nie tyle co wstrząsnęło, ale zaciekawiło mnie zakończenie, bo nie było do końca tak oczywiste, jak mi się wydawało, że będzie. A więc końcówka też była ciekawa i myślę, że tak w mojej całkowitej ocenie to będzie takie w skali od 0, od 1 do 10 właściwie, to będzie takie 6 na 10, 6,5 na 10, coś takiego mniej więcej. Bo tak jak mówię, dupki nie urwało, ale było na tyle ciekawe, że przeczytałam z przyjemnością. Nie narzekam, nie zachwalam, można sięgnąć, jakby ktoś chciał jakiś taki lekki kryminał, na przykład na początek swojej przygody z kryminałem, to myślę, że to by było dobrym rozwiązaniem. Tak jak mówiłam, 6, no 6, 6, 6 na 10.
I chyba z tym się dzisiaj z Wami pożegnam taką oceną. Jeżeli macie jakieś fajne propozycje książkowe, które mogłabym dla Was przeczytać i zrecenzować, to śmiało dajcie mi znać w komentarzu lub w wiadomości poprzez Instagram. Na Instagramie i tutaj również też będzie mój mail, przez którego można się ze mną kontaktować. Staram się na bieżąco odpisywać na wiadomości, także będę wdzięczna. A ja lecę czytać kolejne książki, by móc dla Was coś nagrać. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną i zapraszam Was na kolejne filmy.